Dobra, odnośnie Ferrariego, powiem tak. Najlepiej by było, jakby sam zainteresowany się yy, wypowiedział. Co jest prawdą, ja w sobotę dostałem taką wiadomość, no i kurwa dwadzieścia trzy, do kurwy nędzy. Dostałem taką wiadomość, że... Yy, czekajcie. Że, że, że faktycznie go pocięli, że ma ponoć ręce poprzecinane, ale że palców nie stracił, ale że było takie ryzyko, ale że ma paluchy pocięte. Yy, I tyle, no. I, I chuj, w sumie czekałem, bo to w sobotę się dowiedziałem, wiecz- w sobotę, zaraz powiem o której. No, sobotę pod wieczór. O, jedynka. Ha, nie mam teraz jedynki! No, kurwa, soczek! No. To to się dowiedziałem w sobotę pod wieczór. I tyle, no. Za co? Tego ci nie powiem, tego nie wiem. Więc